Podczas targów Plastpol 2013 w Kielcach firma Neuron zaprezentowała swoje rozwiązania w zakresie oprogramowania wspomagającego utrzymanie ruchu. Organizatorzy wystawy przyznali firmie wyróżnienie w kategorii techniki specjalne za program Formy Wtryskowe. Program jest dedykowany dla form wtryskowych, zarządzania ich życiem, instalacjami i utrzymaniem. Podstawą programu jest baza form z ich kompletnym opisem technicznym oraz baza maszyn z opisem ich jednostek mocująco zamykających i wtryskowych. Powiązanie form z maszynami pozwala na tworzenie instrukcji montażu i demontażu z uwzględnieniem różnic dla poszczególnych maszyn, jeśli forma ma być instalowana na wielu maszynach. Program zarządza też liczeniem cykli roboczych form, które są podstawą planowania wszelkich działań okresowych. Program Formy Wtryskowe pozwala na planowanie przeglądów okresowych, tworzenie pełnej historii form i zarządzanie dokumentacją i zasobami dyskowymi. Użytkownicy mają też do dyspozycji rejestr części zapasowych ze śledzeniem ich zużycia, bazę normaliów i wyposażenia form oraz statystyki.